Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj przed nami tajemniczy woreczek. Z czym Wam się kojarzy taki oto worek? Słuchajcie, no kojarzy się miło i fajnie i przyjemnie, ale to nie jest porą roku, w jakiej jesteśmy aktualnie. Bardziej z zimą i z brodatym świętym Mikołajem w takim worku przynosi nam prezenty. Z czym jeszcze nam się kojarzy? Słuchajcie, jest takie powiedzenie, nie kupować kota w worku. Starsi widzowie to pewnie pamiętają taki program z Zygmuntem Chajzerem w roli prowadzącego, mianowicie Idź na całość. Tam nagrodą pocieszenia, jak się nie wygrało czegoś w ramce numer 1, 2, 3, był kot Ząg. Zaraz zobaczymy, co kryje się w naszym woreczku i czy to będzie kot Ząg, czy prawdziwy sztos do samochodu. Słuchajcie, nie przedłużajmy, rozpakujmy to. Nie będę Was już trzymał w niepewności, bo ja wiem, co to jest. Tutaj znajduje się pokrowiec na samochód. Zaraz sobie go przetestujemy, założymy. Ale zanim to, pokrótce powiem Wam, dlaczego czegoś takiego warto używać, kiedy warto używać, w jaki sposób to nakładać, czego się wystrzegać. Słuchajcie, przede wszystkim warto to używać z kilku powodów. Jeżeli mamy samochód tak jak tutaj w ciemnych barwach, czarny bądź szary metalik, no na słonecznej pogodzie wiadomo, nam się bardzo takie auto nagrzewa. W drugich z kolei warunkach atmosferycznych opadów, czy to deszczu, czy to śniegu, auto nam się szybciej brudzi, ponownie jest do mycia i bawimy się w nasz ukochany detailing, ale wiadomo, no nie zawsze na to mamy czas. Też nawet jeżeli auto stoi w garażu przez dłuższy okres czasu, korzystamy z samochodu weekendowo, bo jest to jakaś nasza weekendowa zabawka, też umówmy się, nie zawsze to jest każdy weekend. No, przez tydzień, 2 tygodnie czasu samochód też nabiera warstwy kurzu. No, znowu musimy stosować jakiś quick detailer, żeby z powrotem odzyskać ten połysk lakieru przed wyjazdem. A tak nakładamy sobie taki oto pokrowiec na samochód, ściągamy i mamy go w żywych, czystych kolorach. Jednak czego się wystrzegać? Słuchajcie, podstawowa zasada jedna. A pokrowiec ubieramy na umyty samochód. Umyty, czysty samochód. Samochód nie może być skurzony, nie może zawierać brudów, nie może zawierać żadnych opiłków z drogi, czy to śladów jakichkolwiek na bocznych fragmentach błota, bo takie elementy podczas nakładania, ściągania takiego pokrowca, podczas przesuwania go będą nam rysowały elementy lakierowane w samochodzie, jak i wykończenia pianoblekowe, a w skrajnych przypadkach nawet i szyby. Dlatego dziś mamy umyty samochód, przygotowany do założenia pokrowca. Pokażę Wam, jak to zakładać, jak to wygląda. Pokrowce oczywiście w zależności do jakiej bryły samochodu kupujemy w różnych rozmiarach. Zobaczmy, co kryje nasz woreczek. Słuchajcie, ja już tu widzę jakieś dodatki. <laughs> No moi drodzy, tutaj już ktoś poszedł na grubo i po całości, bo też dodał jakąś kłódkę, słuchajcie, z takim kodem zabezpieczającym, trochę jak do roweru, z linką stalową. Jak rozumiem, gdzieś to pewnie można opleść i to nam zabezpieczy przed kradzieżą też. Nie wiem, czy pokrowca, czy samochodu, czego. Nie wiem do końca, czy to będę stosował z uwagi na fakt, że ta linka jest stalowa, kłódka też metalowa i myślę, że to mogłoby gdzieś nam tutaj właśnie dotykać elementów karoserii i rysować przy jej większej ilości użytkowań. Słuchajcie, musimy zdążyć, bo nie wiem, czy słyszycie to, ja słyszę, już grzmi, więc pewnie będzie niedługo lało. Tutaj mamy też jakieś paseczki pewnie do oplatania tego pokrowca. Zobaczymy, czy nam się to przyda, czy nie. Na razie sobie to odłożymy. Dam sobie to gdzieś do kieszeni i rozpakujemy sam pokrowiec. No tutaj nie zaprezentuję Wam jakiejś szczególnej marki. Tych pokrowców, raczej marek no-name'owych, mamy całą stertę po różnego rodzaju portalach internetowych. Bardziej tutaj się należy kierować jakością wykonania materiału, żeby on był gruby, fajny. No i cóż, mamy tutaj dosyć grubego materiału pokrowiec. Myślę, że on się nam nie będzie rwał. W kolorze, co ważne, takim srebrnym. Kupujcie raczej w tego typu kolorach, bo w przypadku właśnie ciemnego samochodu one raczej będą, takie pokrowce, odbijały słońce niż nie utrzymywały. Wiem, że czasem może czarny pokrowiec ładniej by wyglądał, ale po pierwsze będzie się Wam szybciej brudził i po drugie też jak gdyby no dodatkowo będzie samochód nagrzewał, a nie o to nam tu chodzi. Rozłóżmy to. Ja myślę, że rozłożymy to po prostu wzdłuż samochodu. Zobaczymy, jak to sobie tutaj wygląda. Z tego co widzę, moi drodzy, to rozłożyłem sobie to dokładnie odwrotnie, więc delikatnie, tak żeby nie porysować lakieru, przełożę sobie to na drugą stronę. I pokrowiec mamy rozłożony wzdłużnie samochodu. Ten model tutaj akurat wyposażony jest w takie wypusty na lusterka, co pomagają nam w ubraniu go. Myślę, że zaczniemy sobie właśnie od tych elementów. Tutaj. Tutaj mamy taki oto wypuścik.
Okay. Moi drodzy, tutaj znalazłem jeszcze taki element, który mi się trochę do końca nie podoba. Ja myślę, że tutaj nieco sobie to przekonstruuję, po prostu pozbędę się tego metalowego kółeczka. Zakładam, że właśnie to kółeczko pewnie jest po jednej i po drugiej stronie i służy do zaplatania tej stalowej linki. Ale słuchajcie, no przy zakładaniu ciągłym takiego pokrowca będzie nam to powodowało obrysowywanie lakieru. Także ja się tego pozbędę. No i cóż, wiatr nam trochę tu przeszkadza, ale rozkładamy dalej. Słuchajcie, szybciutko przejdę sobie na drugą stronę samochodu. Podtrzymując sobie. Ok, jesteśmy na drugiej stronie. I tutaj co? Zakładamy na drugie lusterko. I moi drodzy, w tym momencie no już nam się to w zasadzie nie przesuwa w płaszczyźnie poprzecznej samochodu. Rozkładamy sobie również z tyłu. Naciągamy na boczki. No i na przód samochodu. Przy okazji pokażę Wam zaraz jedną ciekawostkę. Okay. W porządku. I jeszcze został nam tył. W zasadzie do poprawienia. No i mamy to. Moi drodzy, pokrótce tak to wygląda. Co mogę Wam powiedzieć o tym pokrowcu? Nie wiem, czy zauważacie, mam fajne elementy, takie nazwijmy to obrysy, tak? Mamy tutaj taki obrys po jednej, po drugiej stronie, również z przodu na lampach. No do czego to służy? Służy do tego, że jeżeli samochód nam stoi gdzieś przy ulicy, tak jak nawet mamy tam przykład, operatora poprosimy tak właśnie tam, no to widzicie, jeżeli ktoś przejeżdża tą ulicą, to wieczorem, bo głównie tego przecież używamy na noc, takie obrysy będą nam odbijały światło, będą odblaskowe i będą powodowały lepszą widoczność naszego ubranego w piżamkę samochodu. Słuchajcie, pokażę Wam jeszcze jeden bajer, który tutaj ma ten oto pokrowiec. Po stronie oczywiście mówimy o europejskim standardzie, czyli kierownica po lewej stronie. Po lewej stronie przednich drzwi mamy takie wejście troszeczkę, słuchajcie, jak do namiotu. O, zobaczcie, można sobie podnieść. No i jesteśmy w stanie otworzyć drzwi kierowcy. Słuchajcie, moi drodzy, po co to jest? Ano jest to po to, że czasem się zdarza taka sytuacja, że już przyjechaliśmy do domu, samochód ubrany, pokrowiec. Nagle nam się przypomniało, zapomnieliśmy kluczy, telefonu, okularów samochodu. No i co, tak trzeba by było ściągać wszystko na nowo, wiatr by nam porwał, więcej roboty, a tak szybciutko jak do namiotu jesteśmy w stanie wskoczyć, wyjąć sobie nasze rzeczy.
Naprawdę Wam to polecam. Jeżeli ktoś właśnie tak użytkuje samochód, nie codziennie, raczej weekendowo, dba, żeby samochód był cały czas czysty, żeby ładnie wyglądał. Naprawdę polecam. Tak samo dla osób, które w zimie nie mają garażu, nie mają gdzie trzymać samochodu, rano potrzebują szybko wyjechać do pracy, nie chcą skrobać szyb, odśnieżać auta. Taki pokrowiec oczywiście jest odporny na wodę, na wszelki brud, więc tylko go ściągamy w tym momencie. Zaraz Wam też pokażę, jak to ściągnąć fajnie, żeby nam tutaj woda spłynęła. I mamy czysty i gotowy do jazdy samochód. To cóż, moi drodzy, teraz pokrótce może jak to też ściągnąć fajnie. Ja już przyznam się szczerze, że testowałem to kilka razy. Najlepszą formą na ściągnięcie tego jest ściąganie od przodu w kierunku do tyłu. No i tak sobie właśnie to też zrobimy. Ściągamy sobie z jednej strony na przód, następnie z drugiej, od strony maski. I następnie tak jak tutaj lusterka, ściągamy sobie, odhaczamy do wewnętrznej strony po jednej, po drugiej stronie. Okay. Przechodzimy do tyłu. Z tyłu dokładnie tak samo. A następnie całość namiociku zwijamy od tylnej strony. Oczywiście zsuwamy wewnętrzną stroną, tak aby kurz, który już osiadł nam tutaj na tym pokrowcu, nie rysował nam samochodu. Całość zwijamy, wkładamy do naszego magicznego woreczka. No i to wszystko w zasadzie. Piszcie w komentarzach, jak Wam się podobał ten produkt, czy ktoś Was stosuje, czy chciałby. Wejdźmy w jakąś dyskusję, myślę, że będzie ciekawa. Tyle. Z tym materiałem zostawiam Was i do następnego odcinka. Cześć, trzymajcie się, hej!